Z początkiem drugiego kwartału amerykański prezydent Donald Trump przypomniał rynkom finansowym o takim temacie jak wojny handlowe. Od początku tego roku nastroje na rynkach finansowych znacznie się poprawiły i jedną z przyczyn takiego stanu rzeczy są negocjacje pomiędzy Waszyngtonem a Pekinem dotyczące porozumienia handlowego. Po tym jak obydwa kraje nałożyły spore cła na wzajemny handel, zaczęto obawiać się globalnego spowolnienia gospodarczego. W związku z tym rozmowy pomiędzy liderami dwóch największych gospodarek światowych w sprawie przynajmniej uniknięcia kolejnych ceł, a być może właśnie zniesienia części z tych nałożonych, oczywiście są dobrym znakiem. Tym niemniej, jak widać, nie oznacza to, że Donald Trump zmienił swoje podejście. Coraz więcej wskazuje na to, że Donald Trump po osiągnięciu jakiegoś porozumienia z Chinami, jakiegoś, bo moim zdaniem nie będzie to porozumienie trwałe, ale przynajmniej pozwoli Trumpowi w kampanii wyborczej pokazać się jako skuteczny biznesmen, Trump będzie prawdopodobnie chciał otworzyć front z Europą. Europą, która jego zdaniem również stosuje różnego rodzaju zabiegi zwiększające konkurencyjność swoich producentów, na czym zdaniem Trumpa stracą Stany Zjednoczone. Pierwszym tego przejawem były już cła na stal i aluminium w zeszłym roku, natomiast teraz Trump po burzliwej historii związanej z Boeingiem, który wpadł w tarapaty po wypadku jego samolotu, wyciągnął Europejczykom wspieranie francuskiego producenta samolotów Airbusa i zapowiedział cła na liczne europejskie produkty. Na razie na kwotę, można powiedzieć, umiarkowaną jak na relacje handlowe tych dwóch wielkich sfer gospodarczych, czyli 11 miliardów dolarów rocznie, ale wydaje się, że jest to dopiero pewnego rodzaju gra próbna i Trump wie dobrze o tym, że w odwodzie ma te najgrubsze działa, czyli cła na import europejskich samochodów do Stanów Zjednoczonych. Także jest to pewnego rodzaju przypomnieniem dla inwestorów, że samo podpisanie porozumienia z Chinami nie kończy tej protekcjonistycznej retoryki amerykańskiego prezydenta i taka niestety potyczka handlowa z Europą może być obliczona właśnie pod prezydencką kampanię wyborczą w USA.